Jaki jest jeden najszybszy sposób na zdobycie masy followersów na Instagramie? Uwaga! Ludzie na Instagramie, ludzie w internecie dzielą się na dwie grupy. Jedna grupa to są influencerzy, to są celebryci, którzy mają duże konta i ten sposób nie jest im potrzebny, bo go umieją wykorzystywać. A druga grupa to są osoby, które dopiero startują i właśnie to one zadają takie pytanie. Jak zdobyć sobie jak najszybciej dużą ilość followersów? Z przykrością muszę stwierdzić, że dla tej grupy osób, która nie ma teraz zbudowanego dużego konta, sposób na dużą ilość szybkich followersów nie istnieje. Dlaczego? Kiedy nie tworzysz treści do internetu i dopiero startujesz ten temat, to potrzebujesz po pierwsze cierpliwości, a po drugie dużej ilości pracy, żebyś nauczył się, jak social media działają i że kupowanie sobie followersów i że robienie sobie follow unfollow to nie jest dobra droga. Kiedy pytasz o to, jak zdobyć dużą ilość followersów, no to warto będzie zrozumieć Ci, jak działa algorytm Facebooka i Instagrama. Te algorytmy działają w taki sposób, że one pokazują ludziom treści, które według Facebooka mogą się spodobać innym osobom. A Facebook te dane bierze stąd, że jeśli publikujesz post, to jest on ładny, dopracowany, wnosi wartość i jak ktoś go zobaczy, to zatrzyma się na nim na dłużej. To jest pierwsza taki sygnał do Facebooka, że Twój post jest fajny. Więc naucz się robić takie zdjęcia, takie filmy, takie miniatury, które zatrzymują człowieka na dłużej i które dają mu taką wartość, że on sobie chce to poczytać. Daj taką wartość w swoich zainteresowaniach, w swojej branży, żebyś mnie zatrzymał, wbił w fotel i żebym nie mógł oddychać, czytając to. Kiedy stworzysz takie posty, to na pewno liczba ludzi, którzy będą Cię obserwować, będzie rosła lekko szybciej. Drugi temat to potrzebujesz zacząć wchodzić w interakcję z ludźmi. Ja każdemu na szkoleniach, każdemu powtarzam, nagrywajcie wideo do waszych followersów. Jak ktoś Cię followuje, nagraj mu wideo. Mówię to od ponad roku, nikt tego nie robi poza chyba Szymonem Mierzwą i poza chyba jeszcze jedną osobą na całą skalę Polski, ludzi, o których wiem. Więc jeden temat, twórz wbijające w fotel posty, emocjonalne, rozśmieszające, może trudne, a na pewno twórz tematy kontrowersyjne. Większość ludzi, jak dodaje na Instagram zdjęcia swojego jedzenia, czy swojego psa, czy swoich dzieci, to są takie tematy, o których w taki sposób na pewno tysiące ludzi wcześniej mówiło. A potrzebujesz zrobić taką treść, którą jak ja zobaczę, to uznam za oryginalną i będę ciekawy, co ten człowiek takiego mówi, bo tego jeszcze nie widziałem.
Budowa dużych kont na Instagramie wiąże się bezpośrednio z taką umiejętnością, jaką jest zaciekawianie innych osób. Zaciekaw mnie swoją treścią. To jest jeden temat. Drugi temat, nawiąż ze mną relację. Jak ci piszę komentarz, to nie odpisuj dzięki, ale spytaj, dlaczego tak myślę. Jak cię zacząłem followować, to jakby nie ciesz się tym po prostu. Nagraj mi wideo, pogadajmy chwilę, pozwól mi się zaangażować, daj mi jakiś prywatny film, prześledź mojego Instagrama, skomentuj moje posty, wejdź ze mną w interakcję, bo dzięki temu pokażesz mi, czego też ode mnie oczekujesz, prawda? A zobacz teraz, jak się czujesz, kiedy ktoś ci komentuje post na Instagramie? Jak się czujesz, kiedy przybywa ci nowych 3, 4, 5 followersów? Czujesz się dobrze, prawda? I tak samo ja się poczuję, kiedy ty poświęcisz mi swój czas. Od razu będę chciał się tym odpłacić, będę mógł się tym odpłacić i też sprawdzę, co to jest za osoba, której chciało się wejść w interakcję ze mną. Zawsze tak robię i wiem, że wiele osób robi tak samo. Z tego powodu, żeby zbudować szybko dużą społeczność, musiałbyś raczej kupić sobie followersów, a tego nie rekomenduję, bo to nie daje Ci niczego poza budowaniem swojego ego. A żeby zbudować swoją grupę ludzi, którzy Ciebie lubią, potrzebujesz konsekwencji, potrzebujesz czasu i potrzebujesz polubić tych ludzi. No bo kiedy ja Ci polajkuję posta, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, dam Ci 5 komentarzy i na żadną z tych moich reakcji, z moich działań nie dostanę jakiejś riposty w stylu Twojej wiadomości, Twojej odpowiedzi, czy jakby nie odniesiesz się do tego, no to ja się uczę, że Twoje konto nie reaguje ze mną. No to po co mam komentować, skoro Ty mi nie odpisujesz? Więc pierwsza rzecz, zrób taką kontrowersyjną treść, aby to mnie wbiło w fotel. Albo śmieszną, albo mocną, krytyczną, albo bardzo piękną. Wtedy mam szansę się zatrzymać, a kiedy już się zatrzymałem i dałem Ci moją uwagę, to odpowiedz mi na to. Bądź normalnym człowiekiem. Gdybym stanął na ulicy i powiedział Ci cześć, masz fajny rower, to pewnie byśmy chwilę o tym rowerze pogadali. To dlaczego kiedy piszę Ci na Instagramie komentarz cześć, masz fajny rower i sam bym na nim chciał pojeździć, to Ty mi nie odpowiadasz. Musisz mi odpowiedzieć, jeżeli chcesz, abym się nauczył komentować Twoje treści. Więc, żeby mieć szybko dużo followersów, potrzebujesz publikować regularnie kontrowersyjne i mocne treści i dwa, reagować ze swoją społecznością, nagrywać stories z Twoją twarzą. Potrzebujesz pozwolić się poznać, bo kiedy Cię poznam, to mam szansę Cię polubić. Proste, prawda? <laughs>